Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanalu Trolla. Zapraszam na kolejny draping. Dzisiaj wyjątkowo bez losików. <laughs> Eee, chyba mi się skończyły, może tam jakieś w szafie jeszcze dwa, trzy leżą, ale mam już chyba koniec z losikami. No zobaczę, tam przeszukam jeszcze moje biurko, może tam coś jeszcze wyszukam, eee, wynajdę, ale na chwileczkę, na chwilkę macie przerwę od losów. <laughs> Wiem, że macie ich dość u mnie na kanale, e, ale no właśnie. Może jeszcze kupię jakieś niedługo, jak do Polski polecę, bo jest nawet całkiem spoko zabawa z tymi losami. A dzisiaj mamy cztery zdrapeczki Crazy osiem i mamy też super linię. No i właśnie zaczniemy sobie zdrapki drapać najpierw Crazy osiem. czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, czterdzieści trzy i czterdzieści cztery. Takie mam dzisiaj numerki. No i drapiemy. Zobaczmy, co tutaj te Crazy osiem czeka, e, czeka, co dla nas e, chowa, kryje. I tak, mamy siódemeczkę, dwójeczka, pięć, dziewięć, kolejne pięć, sześć, trzy, sześć, cztery i jeden. Pusto. Pierwszy Crazy osiem pusta. Druga Crazy osiem. Uwaga, uwaga. dwa, jeden, sześć, dziewięć, cztery, siedem, trójeczka, trójeczka, sześć i pięć. No, druga pusta. Coś nie chcą dać mi tutaj wygrać. Zdrapka trzecia dzisiaj już. Numer pięćdziesiąty z paczki. dziewięć, sześć, siedem, jeden, dwa, pięć, siedem, pięć, trzy i ostatnia trójeczka. Kolejny pustaczek, trzeci, no nie wierzę. <clears throat> I Crazy osiem, zdrapka numer czterdzieści dziewięć z paczki już. Jeśli chodzi o Crazy osiem, to jest ostatnia dzisiaj. Mamy szóstkę, dziewiątkę, dwójkę. Kolejna liczba to siódemeczka, trójeczka, jedynka, trójka, no chociaż jedna ósemka, uff, czwóreczka i piątka, a ta ósemka kryje, uwaga, uwaga, piątaczka, no.
Czyli tą najniższą wygraną, no ale dobre i to. I możemy przejść, kochani, do super linii. Numer pięćdziesiąty z paczki, czyli ostatnia zdrapka. I szukamy moje symbole. Zobaczymy. Mamy parasol i rolki do znalezienia. Mm, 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 Rolki są dwie sztuki, a nawet i trzy. A parasolki tutaj nie widziałem. No chyba nie. Popcorn i ptaszek. Jest ptaszek, jeden. Tylko? No chyba tak. Hm. Wiatrak i balony. Takie szukamy dwa kolejne symbole. Wiatrak najpierw, poszukajmy. Jest. Wiatraczek. Drugi i trzeci. A balonów nie ma. Niestety. Dobra, kolejne dwa symbole. Podkowa. Gdzieś tu ją widziałem i kości też chyba widziałem. Podkowa jest jedna i kości są też tutaj. Podkowa, podkowa i podkowa. No i pięknie. A kości już więcej chyba nie ma. Ok, kolejne dwa symbole. Słoń i krab. Tego chyba nie widziałem, ani jednego, ani drugiego. Też tak mi się właśnie wydaje. Tak też właśnie chyba jest. Półmetek zdrapki. Tęcza była i biedronka też była na bank. Yy, tu mamy tęczę i biedronkę obok siebie. Biedroneczka i tęcza. Ok, to byłoby chyba na tyle. Kolejne dwa symbole. Łódź i okulary. Mamy łódź, okulary, kolejna łódź. Kolejny symbol to korona i księżyc. Są korony, albo jedna. Księżyc mamy. O, jest korona druga. Tutaj mamy dwa księżyce obok siebie i tu jest jeszcze jeden. Ok. Tak, to by wyglądało na tyle. I jeszcze sześć symboli. Uwaga, uwaga. Dzwon i czapka. Dzwonek gdzieś tu był. Jeden, drugi.
O, jest trzeci. Czapki nie ma. Nie. Słońce i monety. I słoń... <clears throat> Słońce i monety. Uwaga, uwaga. Słoneczko jest tutaj jedno, drugie. Um, tu mamy monetę. Słońce, monetę. Tu nam piłeczka brakuje. Słońce, moneta. Yy, tu mamy słońce, ominąłem. Dobra, i dwa ostatnie symbole. Uwaga, uwaga. Lody pierwsze. Są tu jedne lody. Drugie. I tu. I ostatni symbol to motyl, który nam premii raczej nie da. Tu mamy motylka. Yy, I tylko to. Niestety, tak to wygląda. Nie ma klucza, nie ma kwiatka. Sakwy też nie ma, klapki, arbuzik. No lipa. Dzisiaj mamy tylko tego piątaczka na pocieszenie w Crazy osiem. No dobre i to trzeba się z tego cieszyć. <laughs> Także jest spoko na pomnożenie. Będziemy e, próbowali tą zdrapeczkę pomnożyć. Ja już, kochani, Wam dzisiaj dziękuję. Zapraszam na kolejne drapingi, kolejne odcinki. Trzymajcie się, heja, pozdrawiam. Cześć.